Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoja żona, partnerka zakłada sweter, gdy w domu jest 21 stopni Celsjusza, a ty w samym podkoszulku w tym samym momencie chodzisz po domu? Albo dlaczego dzieciaki biegają w podkoszulkach w temperaturze, przy której babcia otula się kocem? Odpowiedź tkwi w naszych ciałach. To żywe laboratoria termoregulacji. Kto zainspirował mnie do tego odcinka? Można powiedzieć prawie tak jak zawsze. Widzowie, którzy oglądają moje filmy. Pod kilkoma filmami, w których klient mówił mi, jakie temperatury utrzymuje w domu, znalazłem nieraz, można powiedzieć brzydko, nawet chamskie komentarze, po których przeczytaniu uświadomiłem sobie, że wiele osób nie rozumie odczuwania ciepła. Zanim zaczniemy, muszę Wam coś powiedzieć. Ten odcinek kosztował mnie naprawdę sporo pracy, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to proszę Cię, kliknij przycisk subskrybuj. Pomoże mi to w dalszym rozwoju tego kanału i tym samym da mi odpowiedź, że to, co robię, jest po prostu wartościowe. Ok, zacznijmy odcinek. Nasze ciała to nieustannie pracujące maszyny. Metabolizm, czyli proces spalania kalorii, jest tutaj kluczem. Słuchajcie, sportowiec ważący 70 kg w spoczynku produkuje od 70 do 100 W ciepła. Tyle co żarówka, ale podczas na przykład już biegu maratońskiego jest w stanie wygenerować nawet 1000 W, czyli tyle co grzejnik. Dzieci, mimo że szybciej tracą ciepło przez proporcjonalnie większą powierzchnię skóry, mają metabolizm jak turbodoładowany silnik. Spalają 50 kilokalorii na kilogram dziennie. Dla porównania dorosły człowiek spala około 30 kilokalorii w przeliczeniu na kilogram przez cały dzień. Dlatego maluch w podkoszulce i babcia w swetrze to nie kaprys, a biologia. Kobiety kontra mężczyźni to kolejna wojna, można powiedzieć, hormonów czy też termostatowa. Estrogen, czyli dominujący hormon u pań, zwęża naczynia krwionośne w dłoniach i stopach, by chronić narządy wewnętrzne. Efekt? Kobiece dłonie są średnio o 3 stopnie Celsjusza chłodniejsze niż męskie w tej samej temperaturze. Panowie z kolei mają więcej mięśni, czyli takich można powiedzieć naturalnych grzałek. Co tłumaczy, czemu Często otwierają okna, gdy partnerka siedzi pod kocem.
Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno, tak?
Badania pokazują, że kobiety preferują temperaturę w pomieszczeniach większą o około 3 stopnie Celsjusza w porównaniu do mężczyzn. Idealna temperatura według badań dla mężczyzn to 21 stopni Celsjusza, natomiast dla kobiet 24 stopnie Celsjusza. Odczucie ciepła w pomieszczeniach zależy nie tylko od ustawionej temperatury, ale także od sposobu, w jaki ciepło jest do niego dostarczane. Każdy emiter działa inaczej i wpływa na komfort w odmienny sposób. A więc tak, mamy ogrzewanie płaszczyznowe, czyli na przykład ogrzewanie podłogowe czy też ścienne. One zapewnia nam równomierne rozprowadzenie ciepła. Jest to naturalne i komfortowe rozwiązanie, które nie powoduje unoszenia kurzu i charakteryzuje się niską temperaturą zasilania, co sprzyja oczywiście oszczędzaniu energii. Minusem podłogówki czy też ogrzewania ściennego jest ich bezwładność, czyli ogrzewanie lub schłodzenie pomieszczenia zajmuje więcej czasu. Grzejniki działają na zasadzie konwekcji, co oznacza, że ogrzewają powietrze i to powietrze rozprowadza ciepło po pomieszczeniu. W ich pobliżu, czyli w pobliżu grzejników, jest cieplej niż w dalszych częściach pokoju. Wtedy, tak jak powiedziałem przed chwileczką, temperatura może być niższa. System ten ma taki duży plus, że pozwala na bardzo szybką regulację temperatury, jednak w wysokich pomieszczeniach może być mniej efektywne. Mamy jeszcze ogrzewanie nadmuchowe, czyli na przykład klimatyzację czy nagrzewnicę. One znów też mają <laughs> bardzo duży plus, że w bardzo szybki sposób, wręcz błyskawicznie ogrzewają wnętrza, ale powietrze jest suche i może powodować unoszenie się kurzu, jeżeli oczywiście niewłaściwie ustawimy moc nadmuchu tego ciepłego powietrza. Ciepło odczuwalne jest mniej naturalne, ponieważ nie nagrzewa bezpośrednio ścian czy też mebli, a jedynie powietrze. Ostatnim typem emitera, który omówimy, będą promienniki podczerwieni, które ogrzewają tylko te powierzchnie, na które są skierowane. Ciepło odczuwalne jest natychmiastowo. Każdy z tych systemów wpływa na komfort cieplny w inny sposób, dlatego przy wyborze ogrzewania warto brać pod uwagę nie tylko koszty, ale i sposób, w jaki ciepło będzie odczuwane na co dzień. Czy zdarzyło Ci się kiedyś wejść do pomieszczenia i od razu odczułeś dyskomfort? Dyskomfort spowodowany temperaturą? Poczułeś się niekomfortowo? Niby temperatura na termometrze jest odpowiednia, ale wciąż jest jakby za gorąco.
No albo można powiedzieć nawet za zimno. Zależy tak naprawdę od tego parametru. Słuchajcie, często winowajcą jest wilgoć powietrza, która ma ogromny wpływ na to, jak odbieramy temperaturę. Gdy powietrze jest za suche, czyli wilgotność spada poniżej 40%, wilgoć ze skóry odparowywuje szybciej. To przyspiesza utratę ciepła z organizmu, co sprawia, że nawet przy 22 stopniach Celsjusza możemy odczuwać chłód. Z drugiej strony, jeżeli wilgotność przekracza 60%, to pot wolniej odparowywuje, co utrudnia naturalne chłodzenie ciała i sprawia, że ta sama temperatura wydaje się duszna i nieprzyjemna. Z ciekawostek, gdy wilgotność w pomieszczeniu spada do 30%, temperatura 20 stopni Celsjusza jest odczuwana, jakby było 17 stopni Celsjusza. Optymalna wilgotność w pomieszczeniu powinna wynosić od 40 do 60%. Jeśli zimą powietrze jest zbyt suche, warto rozważyć zakup nawilżacza powietrza, a latem pochłaniacza wilgoci. Wilgotność to czynnik, który rzadko sprawdzamy, a ma on ogromny wpływ na nasz komfort. Warto więc mieć w domu higrometr i obserwować, jak zmienia się wilgotność w naszym domu o różnych porach roku. Czy kiedykolwiek sprawdzaliście wilgotność powietrza u siebie w domu? Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Nawet żarówki grają rolę. Ciepłe światło, czyli te takie około 2700 kelwinów, daje nastrojowy klimat, który pozwala obniżyć termostat bez dyskomfortu. Światło zimne, czyli te powyżej 5000 kelwinów, ożywia pomieszczenie, ale wzmaga uczucie chłodu. Zamieszczam obok diagram, który pokazuje Wam procentowy udział subiektywnych czynników w odczuciu ciepła. Utrzymanie odpowiedniej temperatury w poszczególnych pomieszczeniach naszego domu ma kluczowe znaczenie dla komfortu, ale przede wszystkim dla zdrowia domowników. Różne przestrzenie pełnią odmienne funkcje, co wpływa na zalecane w nich temperatury. I teraz opowiem Wam, jakie temperatury są zalecane przez wielu znawców, czy też wielu naukowców, również przez WHO. Uśredniając w salonie między 19 a 22 stopnie, to według naukowców optimum dla zdrowia, ale gdy termometr, słuchajcie, wskaże 25 stopni Celsjusza w domu, zapłacicie około 35% więcej za ogrzewanie. Dlaczego? Każdy stopień powyżej 20 stopni Celsjusza to około 7% wzrostu cen na rachunkach. Sypialnia to osobna historia. Chłód między 17 a 19 stopni Celsjusza spowalnia metabolizm, obniża kortyzol, czyli hormon stresu i ułatwia zasypianie. To dlatego w zimnych sypialniach śpimy jak niemowlęta.
W łazience zaś warto podkręcić ogrzewanie do nawet 25 stopni. Tutaj zakres jest między 23 a 25 stopni właśnie. Unikniecie wtedy dreszczy po kąpieli, a stopy nie zmarzną na zimnych płytkach. W kuchni podczas pieczenia czy też gotowania generowane jest dodatkowe ciepło, dlatego optymalna temperatura w kuchni to między 18 a 20 stopni Celsjusza. Następnie mamy korytarze i przedpokoje. W tych mniej użytkowanych przestrzeniach, jak korytarz, czy też przedpokój, tak jak przed chwileczką powiedziałem, temperatura może być niższa w granicach 16-18 stopni Celsjusza. Jeżeli pracujecie w domu przy komputerze, w swoim pokoju czy też gabinecie, odpowiednia temperatura dla takiego pomieszczenia to między 20 a 22 stopnie Celsjusza. Jest to idealna temperatura do pracy. Za zimno obniża koncentrację, a za ciepło męczy. WHO sugeruje, że minimalna temperatura w pomieszczeniach mieszkalnych dla zdrowych i odpowiednio ubranych osób powinna wynosić minimum 18 stopni Celsjusza. Dla starszych i schorowanych osób rekomenduje się temperaturę na poziomie minimum 20 stopni Celsjusza. Dajcie znać, jakie Wy utrzymujecie temperatury w swoim domu. Gdy jest Ci cały czas zimno, mimo że temperatura w domu jest na poziomie 21-23 stopnie Celsjusza, warto się zbadać, ponieważ przyczyn może być naprawdę bardzo dużo. Jakie to mogą być przyczyny? Niedoczynność tarczycy, anemia, zaburzenia krążenia, niskie ciśnienie krwi lub choroby przewlekłe jak cukrzyca czy choroby nerek. Warto się zbadać. Ale z drugiej strony, jeżeli ciągle jest Wam bardzo ciepło, jest Wam gorąco, mimo utrzymywania normalnej temperatury w domu, to tutaj również przyczyn może być kilka, takich jak nadczynność tarczycy, nadciśnienie tętnicze, zaburzenia pocenia, otyłość, choroby serca. Powtórzę raz jeszcze, warto się zbadać. Czy możemy wytrenować nasz mózg, nasze ciało, aby lepiej znosiło zimno? Zdecydowanie tak, ja jestem tego najlepszym przykładem. Słuchajcie, jak to można zrobić? Poprzez na przykład morsowanie. Morsowanie zwiększa tolerancję na zimno poprzez aktywację brunatnej tkanki tłuszczowej. Można również zastosować naprzemienne prysznice ciepło-zimno. Poprawiają one krążenie i adaptację do danych warunków. Trening aerobowy jest również elementem, który poprawia tutaj adaptację.
Co powoduje trening aerobowy? Wzmacnia serce i poprawia termoregulację. Sauna również pomaga. Rozgrzanie organizmu, a następnie schłodzenie go hartuje nam organizm, dzięki czemu mamy większą odporność na zimno. Słuchajcie, nie zaczynajcie od skoków do przerębli, czy też od biegów maratońskich. Zacznijcie od chłodniejszych kąpieli i lekkiego spaceru. Ciepło to sztuka kompromisu. Twój dom to przestrzeń, gdzie fizyka spotyka się z emocjami. Jak widzicie, zresztą słyszycie, elementów, które wpływają na to, jak dana osoba odczuwa ciepło, jest wiele. Więc zanim napiszecie jakiś komentarz typu kupił źródło X i teraz musi marznąć w 21 stopniach Celsjusza, to proszę Was bardzo, zastanówcie się troszeczkę.
A ty żałujesz?
Ja nic nie zrobiłem.
No właśnie, żałujesz, że nic nie zrobiłeś?
Temperatura to nie tylko cyferki na termostacie, to Wasze ciała, emocje, domowe zwyczaje i technologia. Dziękuję za obejrzenie filmu do samego końca. Mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję i że zobaczymy się w kolejnych filmach. Cześć!